Cześć, zatrzymałam się właśnie przy drzewie, które występuje tutaj bardzo obficie na Sycylii. Jest teraz sezon właśnie na kasztany. To jest kasztan jadalny, można go również spotkać w Polsce, ale nie występuje tak obficie jak tutaj. Będzie bardzo sporo przepisów na mandali, także śledźcie przepisy, które się pojawią, dlatego że kasztanów jest tak dużo, że idąc drogą zbieramy czasami cały woreczek, także mamy tego owocu bardzo dużo. Kasztan jadalny jest przepyszny, pieczony. Tutaj nawet w, teraz w fazie lockdownu takiego częściowego można na rogach ulic spotkać dymiące piecyki, gdzie praży się kasztany. Pachnie wtedy na całej ulicy, ludzie bardzo chętnie kupują, pomimo tego, że to drzewo tak naprawdę jest wszędzie. Przyjrzyjcie się pięknemu kasztanowi. Te są zielone jeszcze, jeszcze są niedojrzałe, a tam u góry już widać pęknięte, które za chwilę będzie można konsumować.